Cześć, a więc dzisiaj będzie oficjalnie 10. Charm Update, którego się bardzo cieszę, bo nawet fajne charmsy zrobiłam. Ja mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ale zanim zacznę do pokazywania Wam charmsów, to Wam pokażę, jak mówiłam kiedyś, nie wiem, na tutorialu, albo na Charm Update, ja dostałam takiego gostka w Kinder Niespodziance i wiem, że lubię takie pierdoły, ale takie fajne są, bo one są właśnie z Marvel, z takich super bohaterów. Ja takich lubię i w ogóle. I to jest ta jego karteczka, to jest Venom i on jest zły, tak naprawdę wygląda. On jest z tych złych, tu na dole. I oczywiście kupiłam sobie wczoraj <laughs> jeszcze jednego. To jest taki gostek i to jest Thor. Tak on tu wygląda. Nawet na początku nie widziałam, kto to jest. I ja zawsze oczywiście dostaję tych złych, bo ci na górze to są dobrzy, ci na dole to są chyba źli. No, jeszcze żadnego dobrego nie miałam, ale chcę mieć tego Ironmana, Hulka i Spidermana i może Kapitana Ameryka, a ze złych chcę tego. No wiem, takie pierdoły, ale ja jako dziewczyna takie rzeczy, ale ja takie lubię. Więc teraz zaczynamy Charm Update. A więc pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, to jest rzecz, którą na pewno znajdziecie tutorial na moim kanale oczywiście. To jest właśnie taki ocean, tak to nazwałam, głupia nazwa, nie miałam nic innego do wymyślenia. To jest piasek, rafa koralowa, glony i to jest tak jakby dół oceanu. Pokażę wam, tutaj było tak fakturowane ładnie. I w piątek oczywiście zrobię tutorial na takiego raka fajnego tutaj. I to jeszcze nie jest specjalnie upieczone właśnie. Chociażbym mogła to przykleić, ale wolę nie. Następną rzeczą to mam taką malinkę, która też nie jest upieczona jeszcze. No taka normalna malinka. Podoba mi się, jak ona mi wyszła. Następną rzeczą jest również owoc i to jest taka truskawka z Modelina Fashion. Naprawdę mi się ona podoba. Tak z tyłu wygląda. Tylko, o. Powinna być na wisiorek, bo jest dość duża, ale nie zrobiłam, bo nie mam tych zawieszek. Poza tym trochę jest zbyt gruba. A tak ładnie mi wyszła, więc nie chciałam jej robić chudszej. Następną rzeczą jest <clears throat> mój pierwszy makaron. Nie wiem, chyba tak to się nazywa. To jest taki makaron czekoladowy i ta góra i dół mi wyszło bardziej taki kawowy kolor. Na górze jest czekolada. Ale podoba mi się nawet. No jako pierwszy to chyba dobrze mi wyszedł. Następną rzeczą to jest takie chińskie ciasteczko. To jest chyba chińskie czy japońskie. I tam są takie różne wróżby, a ja zrobiłam, że tu pisze Eat me, czyli zjedz mnie i on jest w stylu kawaii. Słodkie.
Następnie mam taką sowę z Modelina Fashion. Jest taka zielona, ma żółte skrzydełko i ma takie słodką buźkę. I tutaj ma takie jakby futerko, które zbytnio nie widać w kamerze. Następnie mam coś takiego. To jest po prostu miks kolorów. Zrobiłam formę na gofra, która niezbytnio mi dobrze wyszła, bo o właśnie, mi się złamała i będę musiała to przykleić klejem, czego ja nie lubię kleić klejem, bo długo to zajmuje, trzeba trzymać to ciężko jest trochę. Dobra, następną rzeczą jest taki jednorożec jako, jak on się nazywa? Wieloryb, o, wieloryb czy coś w tym stylu. I on jest w stylu kawaii, on jest jednorożcem i on może pływać i latać. Tak sobie go wymyśliłam. No, widziałam tutorial, ale go tak nazwałam, że on umie pływać i latać. Następny to jest taki misiu. To jest taki bardziej kolor lawendowy. Na kamerze tego nie widać. On jest taki, ma serduszko zamiast na nosku. I tu ma taki ogonek. Taki słodki jest według mnie. Następnie mam takiego kotka w dyni, na Halloween bardziej. Ale mi się tam podoba. Fajny jest. Następnie, nie wiem, bo tutaj mam dużo rzeczy i co na koniec wam pokażę. Nie wiem, czy wam pokazywałam taką koalę. Jeżeli tak, to przepraszam, bo ja mam złą pamięć. A jeżeli nie, to taka słodka, bo ja lubię koalę. I jeszcze jedną koalę mam taką z bambusy, bo zrobiłam taką pandę z bambusem, bo pandy jedzą bambusy, a koale jedzą eukaliptus. To jest taki podobny do bambusu. Mam takie kwiatki tu różowe. No i następną rzeczą, które są takie duże, to jest taki tort ze świeczkami, bo mój tata ma dzisiaj urodziny, więc dla niego go zrobiłam. I uważam, że mi bardzo tak czysto wyszedł, tak naprawdę ładnie. Są trzy świeczki. I kawałka oczy nie mam, bo mi nie wyszedł i zmieszałam ten niebieski, różowy i fioletowy razem i uzyskałam taki lawendowy kolor. Mi się podoba i w środku jest fakturowany, w środku jest różowy i jest taka jedna, taki jakby krem fioletowy i potem znowu różowy, a cały tort jest niebieski. Taki jest dość ciężki, taki duży mi wyszedł ten tort tym razem. Chyba pierwszy taki olbrzymi.
I teraz zajmiemy się dużymi rzeczami. No nie może takimi dużymi, ale takimi, co mi bardzo dużo czasu zajęło. Na przykład taki o smok, chyba smok, w stylu kawaii. Naprawdę mi bardzo długo zajął. Robienie, no fajnie się robiło te uszy i tutaj głowę, ale zrobienie ciało, nóżek, skrzydła były okropne, jeszcze do tego jedno odpadło. To musiałam kleić klejem. No i on tak właśnie wygląda i naprawdę mi się podoba. No i ostatnią rzeczą, coś z niej odpadło. O nie. O nie. Okej, no dobra, trudno. I ostatnią rzeczą, którą wam pokażę, to jest taka o syrenka, która ma różowy ogon, na którą nie zrobię tutorialu, bo się ją okropnie robi. Nie umiem jej robić, tylko się przyznam. Taki tu z tyłu włosy tak byle jak zrobiłam. I już nigdy w życiu nie zrobię, bo się nienawidzę takich rzeczy robić. Ogon jej nawet lata. Ale nawet mi się podoba. Ma taki różowy ogon. I tutaj musiałam włożyć nie agrafkę, tylko wykałaczkę, żeby tutaj się to wszystko trzymało. Z tym ogonem była taka okropna masakra, tak się trudno to robiło. Ale zrobiłam ją i mi się nawet podoba. Ona jest taka płaska bardziej, że nie stoi, tak leży. Więc tak. Mam nadzieję, że Wam się podobały moje charmsy na numer 10. Oczywiście będę dodawać nowe. Przez jakiś czas mogę nie dodawać, bo nie mam żadnych pomysłów. Straciłam totalnie wenę do modeliny. No chcę robić, ale nie mam żadnego pomysłu, co robić. Może napiszcie mi w komentarzach, to wtedy coś zrobię na tutorial, na coś, bo strasznie nie mam co robić. No i to chyba tyle, więc bardzo dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. Subskrybujcie, lajkujcie. No, już powiedziałam już łapki w górę. No i dzięki za oglądanie. Cześć!